Dzień dobry, z, to, z tej strony Kupcio zero zero jeden w Minecrafcie, no i na YouTube się nazywam Cwanilo Cwalio. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Dzisiaj wam pokażę moją pułapkę własną, wymyśloną. Wam pokażę, no i koniecznie yy, potrzebne nam jest yy, skała macierzysta, yy, ta yy, płyta naciskowa, T N T i tłok. Nie ten lepki, tylko ten zwykły. Dobra. Hmm, skała macierzysta i płyta naciskowa. Skała macierzystej się mm, nie da rozwalić, więc dlatego nie miejcie obaw, że wam wyjdzie ktoś z pułapki. Tu, tu. I zawsze y, róbcie po dwa kwadraciki, bo wam, bo wam mm, może wyjść gościuwa. Aha, i zapomniałem. Nigdy nie rób, nigdy nie róbcie tego. Nigdy. Bo go y, nie wystrzeli. Wiecie, nie? Zresztą pokażę wam. Dobrze. Tutaj trzeba zbudować. Budujemy. Okej. I mamy. Tu, y, tłok i płyta naciskowa jest do tego, że nas wyrzuci. No. Łe, przepraszam. Na skale macierzystej się tego niestety nie da zrobić, więc zrobimy to na dircie. Bo on tak nie zdąży uciec. Takie coś. Tak nas wyrzuci. Bo on tam, no, yy, pójdzie, tak? Tu. Tak, idziemy i nas wywala. I on już nie wyjdzie sobie. Chyba że tak. Ale tu już yy, nadepnie na płytę naciskową, w której będzie znajdować się T N T. Ojejciu, no kurde, dobra. Płyta naciskowa. Dobra, i żebym sam w to nie wleciał. O to się najbardziej obawiam.
Teraz tak, tu. Ruszymy. Mm, I znowu T N T. Która płyta naciskowa. Tak, dobrze. Tu, tu, tu. I tu T N T. Ojejciu. I płyta y, naciskowa. Tutaj, tutaj, tu. Ważną rzeczą jest właśnie ta y, płyta naciskowa. Bo się naciśnie, no i ona wybucha, nie? Ja to przez całe zrobię, no bo przecież jak on wpadnie tutaj byle gdzie, no to mm, może nie nadepnąć na którąś płytę. No i tak. Ale mm, nie dziwcie się, jak będzie na przykład jakiś niewypał, no bo jak y, jakiś tam gościu może sobie tu przeskoczyć, to nie? To jest właśnie tak trochę głupio. No i on już tego nie przeskoczy, nie mamy się czego bać. Ale jak chcecie, no to dla pewności możecie zrobić całe. No i też właśnie ważną rzeczą jest ta skała macierzysta, no bo on nie da się rozwalić skały macierzystej, no i on jej nie rozwali. A jakby był dirt albo coś, no to on by ją, no wiecie, no, rozwalił, nie? No i to właśnie jest tak głupio. Znaczy, z naszej strony dobrze, bo robimy na niego albo lub na nią <laughs> pułapkę. No i tak. Ja w to y, nie będę osobiście wchodził, bo się trochę boję. No bo i tak mi to wybuchnie. No i no i mamy pułapkę. No i nie róbcie dachów. No. No to pułapka skończona. No to to by było na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam. Do widzenia.